Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Wyskoczyłam tylko, słuchajcie, tutaj do tego naszego farmerskiego sklepiku. Ten akurat jest niedaleko od naszego domu, bo chciałam kupić ogórki. A zupełnie nam się skończyły ogórki, a że teraz jest sezon, to staramy się najadać, jak tylko się da. A słuchajcie, ku mojemu zaskoczeniu w ogóle mieli jeszcze, zobaczcie, rabarbar. Myślałam, że już będzie za późno na rabarbar, a mam w domu truskawki, więc tak mi jakoś naszło na ciasto z rabarbarem i z truskawkami. A ja w ogóle jakoś taki mam niedosyt rabarbaru w tym roku. Wydaje mi się, że w ogóle jakoś tak niedużo kupowałam, niedużo jedliśmy, także jak znalazł. No ale na ciasto drożdżowe oczywiście potrzebuję drożdży i mam w domu suszone, no bo zawsze mam pod ręką suszone, ale jednak słuchajcie, no najbardziej lubię właśnie świeże. Z tym, że powiem Wam, że tutaj w Kanadzie to jest bardzo trudno kupić świeże drożdże. Ja, jak jestem tutaj ponad 20 lat, nigdy jeszcze nie spotkałam drożdży świeżych w żadnym właśnie takim sklepie, no w takich delikatesach, prawda, typu tam, my tu nie mamy Lidla, ale mówię tak jak Lidl czy Biedronka. Także jeżeli mieszkacie w Kanadzie i jeżeli Wam się w takich sklepach udało kupić świeże drożdże, to dajcie mi znać, może ja po prostu źle szukam. Natomiast właśnie polskie sklepy, czy w ogóle jakieś tam takie europejskie delikatesy mają. Więc wskoczę sobie do takiego sklepiku tutaj u nas, też niedaleko od domu, z tym, że ten sklep jest prowadzony przez dwie Rosjanki. My tutaj nie mamy akurat polskich sklepów w naszej okolicy, ale one mają bardzo dużo właśnie polskich produktów, więc jak ja coś takiego potrzebuję z Polski, czy jak potrzebuję tak bardziej poczuć się domowo, sentymentalnie, to sobie tam do nich podjeżdżam. One mają bardzo duży wybór właśnie polskich serów, oczywiście bardzo dużo wędliny, no ale my nie jemy akurat mięsa. No ale oczywiście też jakieś tam różne takie polskie dobroci, jakieś tam musztardy, dżemy i różne, różne takie rzeczy, które mi się zawsze kojarzą z pobytem w Polsce, z dzieciństwem. Ale zanim pójdę piec ciasto i zanim pójdę tam do sklepu, to tutaj za rogiem mam, słuchajcie, taką kawiarenkę i zawsze koło niej przechodzę, a jeszcze nigdy tam nie byłam. W związku z tym tak jakoś sobie pomyślałam, że akurat jest godzina moja na maczę, to pójdę, zobaczę, czy jakąś fajną, właśnie dobrą maczę zrobią.
Hi. It's good. How are you?
One of my boys.
Wygląda ładnie, kolor ma bardzo ładny. Zobaczymy, jak smakuje. I słoneńko. Ej, Birdie. Bardzo przyjemne to patio jest tutaj. Niby w środku miasta, słuchajcie, no jest trochę głośno, ale taka malutka oaza. Mieszam, mieszam, bo jak na razie jest bardzo dużo piany w mojej maci. Zobaczymy, jeszcze do takiego smaczku nie doszłam. Cały czas tylko pianka. Ale pianka dobra. Zaraz przez ścianę z tą kawiarenką jest Instytut Francuski i na zewnątrz, zobaczcie, mają taką przecudną, maleńką biblioteczkę. I zasada jest prosta, jedną książkę się przynosi, a jedną się bierze. Większość książek tutaj jest w języku francuskim oczywiście. Ta część miasta niesłychanie szybko się zmienia. To jest taka bardzo stara i wręcz taka, bym powiedziała, industrialna część miasta. I w tej chwili większość budynków jest wyburzanych, powstają w to miejsce nowe budynki. Jak widzicie, tutaj jest budowa na budowie.
Nowo powstałe budynki są wielopiętrowe, a co za tym idzie, po prostu więcej osób wprowadza się tutaj na te tereny. Jest gęstsze zaludnienie, w związku z tym jest dużo większy trafik na ulicach, dużo więcej samochodów, mniej miejsc parkingowych. Te ulice niestety nie są przystosowane do takiej ilości samochodów, do takiej ilości mieszkańców. Z jednej strony można by sobie pomyśleć, że to fajnie, prawda, że tutaj tak odrestaurowuje się ta okolica i dużo ładniejszych budynków powstaje i tak dalej, i tak dalej, ale to również ma swoje takie no, słabe strony, ze względu na to, że właśnie po pierwsze w miejscu takiego jednego domu rodzinnego powstaje budynek, w którym teraz będzie mieszkało dużo więcej rodzin i to się wiąże właśnie z tym, że będzie po prostu dużo gęściejsze zaludnienie i dużo większy trafik. Ale również to wiąże się, słuchajcie, z tym, że właśnie przez to, że te domy są sprzedawane do korporacji, a nie w ręce prywatnych właścicieli, prywatnych, zwykłych rodzin, to po prostu rodziny mają mniejsze szanse na zakup domu. Bo właśnie te wszelkie starsze domy, które można by było sobie kupić albo wyburzyć i wybudować swój własny dom jednorodzinny, albo odremontować, one w tej chwili przechodzą w ręce korporacji i będą tylko i wyłącznie do wynajęcia. Czyli coraz więcej domów jest tylko i wyłącznie na wynajem, a <clears throat> mniej na rynek wtórny do zakupu dla takich prywatnych osób. No i mamy nasze delikatesy. Kiełbaska. Ale najważniejsze pytanie, czy mają świeże drożdże? Zawsze mają, ale czy teraz? Zobaczymy.
Zobaczcie, masełko z Polski, osełka, 80%, 82% tłuszczu. Zobaczcie, tutaj różne serki z Polski, kiełbaska. No więc sytuacja wygląda następująco. Niestety drożdży świeżych nie było, ale pani jest tak uprzejma. Okazało się, że oni mają to tak po drugiej stronie miasta, w innej części, że mają jeszcze jeden sklep. Ja nawet nie wiedziałam, że tam ten sklep jest. I ona do sklepu zadzwoniła, żeby zobaczyć, czy może tam mają. Ja mówię, ale nie będę jechała, bo teraz takie godziny szczytu, w związku z tym nie chcę gdzieś tam ugrzęznąć na drodze. Ona mówi, nie, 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 ja jutro rano przyniosę, to jak pani przyjdzie jutro, to już tutaj będą na panią te drożdże czekały. Także taka, słuchajcie, fajna kobieta, bardzo, bardzo przemiła. Aż przyjemnie, słuchajcie, aż przyjemnie naprawdę tutaj przyjść. Porozmawiałyśmy sobie troszeczkę, bo to niby z innych krajów, ona z Rosji, ja z Polski, ale taką jakąś więź czujemy. Bardzo, bardzo przyjemna kobieta. Ale dumna jestem z siebie, dlatego że te wszystkie smakołyczki <laughs> mnie nie skusiły, nic nie kupiłam, ale nie wiem, jak będzie jutro. Może jutro już nie będę aż tak silna. <laughs> Dzisiaj na obiad będziemy mieli makaron z zielonym sosem i z parmezanem. I tutaj zobaczcie, gotuję muszelki. Lubię tego rodzaju makaron właśnie do takich zielonych sosów, dlatego że no, tutaj do środka dużo sosu wchodzi, więc można naprawdę się najeść i wszystko jest tak wypełnione fantastycznie smakiem. Jeszcze 6 minut. A tutaj po prostu szybko zrobiłam taki sos z najróżniejszymi zielonymi liśćmi, liście kalarepki, liście rzodkiewki. Dodałam do tego również natkę pietruszki, kolendrę, płatki drożdżowe, sól, oliwę z oliwek, no i oczywiście dużo ząbków czosnku, jak również pędy czosnku. Tak, to chyba tyle. Aha, ojejku, zapomniałam. No i jeszcze dodałam puszkę gotowanej ciecierzycy. No właśnie, żeby mieć trochę więcej białka w tym wszystkim.
Ja zawsze tą wodę z gotowania makaronu łapię sobie tutaj do miski i później wykorzystuję ją na przykład do robienia zupy albo curry.
Greek yogurt.
Makaron. I dużo, dużo, dużo zielonego sosu. Jeżeli coś nam tutaj zostanie, jeżeli nie zużyję całego, to będzie później cudowny, czy na kanapkę, czy słuchajcie, z pieczonymi warzywami. Jeżeli chcecie, możecie sobie dodać to na przykład do pieczonego kurczaka czy ryby. Cudownie. Zobaczmy, chyba będzie wystarczająco. Ps. Teraz sobie dobrze wymieszamy. Och, ależ pachnie. To jest w ogóle tego rodzaju sosy, takie jakby pesto sosy. To są, słuchajcie, naprawdę to jest doskonała sprawa, jeżeli chcemy zwiększyć ilość jedzenia warzyw, zwłaszcza warzyw zielonych, liściastych, bo po prostu wszystko w takiej formie, w takiej zblendowanej formie zmniejsza objętość.
See the Make cake. Guys, do not forget to make cake.
Jesteśmy w stanie zjeść dużo więcej niż jakbyśmy tak jedli po prostu, nawet w sałatce. No i jest super też dla dzieci, dlatego że no, kto nie lubi makaronu? A do tego jeszcze dodamy, zobaczcie. No zobaczcie, czy to nie jest piękne. Teraz jeszcze sobie do tego dodamy świeżo startego serka parmezan. No i słuchajcie, no kto by nie chciał się tym zajadać? Dajcie znać, jeśli nie chcecie. <laughs> Jeżeli byście nie jedli, to dajcie mi znać. Ale dajcie również znać, jeżeli byście jedli. <laughs> Ja sobie to wymieszam.
Chime, chime, chime.
No i zobaczcie, teraz tylko nakładamy taką porządną porcję.
I got this.
Na wierzch jeszcze więcej sera. Świeżo mielony pieprz.
You want this and you scroll, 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 and it's like
I smacznego.
And then they have like a chicken jockey chili, and then they have no.
Pycha. No i dzisiaj, słuchajcie, pierwsze co pierwsze z samego rana, jak tylko sklep otworzyli, pobiegłam i pani jak obiecała, tak zrobiła. Całą taką półkilową kostkę drożdży mi przywiozła, więc będę sobie trzymała w zamrażalniku i powoli odskubywała, odskubywała ile potrzebuję. Także kochana pani, ale już dzisiaj nie byłam aż tak grzeczna jak wczoraj i się skusiłam. Słuchajcie, kupiłam delicje. No to nie są delicje wedlowskie, tylko to są z Krakusa, bo nie mieli, ale tak jakoś sobie pomyślałam, zachciało mi się. A jeszcze, że są z czarną porzeczką, no to przecież zdrowe, prawda? <laughs> Także spróbujemy. Zobaczymy. Pachną ładnie. Faktycznie pachną czarną porzeczką. Całkiem niezłe. Ale jadę do domu, upiekę ciasto drożdżowe i drożdżóweczki, bułki i zabieram na plażę, bo piękny dzień dzisiaj mamy mieć. Ciasto, a raczej taki placek drożdżowy uwielbiam z dużą ilością owoców. I tutaj mamy rabarbar. A ponieważ truskawki zjedliśmy poprzedniego dnia wieczorem, to na wierzch postanowiłam dodać taką mieszankę jeżyn, jagód i czereśni. A na to wszystko taka eksperymentalna kruszonka, czyli kruszonka taka podstawowa z masła, cukru i mąki, ale jeszcze do tego dodałam serka ricotta, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nigdy tak wcześniej nie robiłam, ale tak jak mówię, ja lubię eksperymentować w kuchni. Myślę, że smakować będzie, a zobaczymy tylko, jaka będzie tekstura tego. Kochani, dotarliśmy na plażę, ale wieje taki strasznie silny wiatr, że wiem, że jeśli tam będę próbowała coś mówić, to nie będzie mnie słychać. Więc za chwileczkę jeszcze podzielę się z Wami na zakończenie paroma pięknymi widoczkami naszego cudnego, cudnego oceanu. A dzisiaj już dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten wspólnie spędzony czas i po prostu za to, że tutaj ze mną jesteście. I do zobaczenia niebawem. Buziaczki.
It's a large piece of cake.